Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Nieprawidłowe napięcie paska alternatora może powodować brak ładowania. Umiejętność określenia prawidłowej siły naciągu przyda się zarówno podczas własnoręcznej naprawy, jak i w przypadku zapalenia się wskaźnika niskiego poziomu naładowania akumulatora na desce rozdzielczej. Na co wpływa stopień napięcia? Nadmierna siła doprowadzi do szybkiej awarii łożysk generatora. Zerwanie w początkowej fazie objawia się dudnieniem generatora. Podczas wymiany paska wskazane jest sprawdzenie stanu łożyska. W tym celu należy ręcznie odkręcić koło pasowe. Obrót powinien odbywać się równomiernie i bezgłośnie. Jeśli dudnienie podczas pracy silnika spalinowego nadal się pojawia, można zdjąć pasek, a następnie uruchomić silnik na dziesięć do piętnastu sekund. W ten sposób będzie można określić, czy hałas pochodzi z łożyska alternatora, czy z rolek rozrządu. Niewystarczające napięcie prowadzi do poślizgu paska i przyspieszonego zużycia. Pierwszą oznaką takiej usterki jest piszczenie, gdy pasek jest zimny lub mokry. Nadmierne rozciągnięcie prowadzi do braku ładowania. Dlatego ważne jest, aby wiedzieć, jak sprawdzić napięcie paska alternatora. Rodzaje konstrukcji. Napęd alternatora jest dwojakiego rodzaju, indywidualny. Alternator jest połączony z kołem pasowym wału korbowego za pomocą oddzielnego paska napędowego. Napinanie odbywa się za pomocą specjalnej śruby regulacyjnej, której obrót powoduje odsunięcie lub przybliżenie alternatora. W innych przypadkach napięcie jest regulowane przez położenie obudowy. Wspólny, jeden pasek serwisowy jest używany do alternatora, wału korbowego, pompy układu chłodzenia i pompy wspomagania kierownicy. Napięcie w tym przypadku jest ustawiane automatycznie przez napinacz, który jest mocowany za pomocą specjalnej rolki. Jak określić prawidłowy stopień napięcia? Za pomocą linijki zmierzyć różnicę między położeniem spoczynkowym i naprężonym. W tym przypadku przyłożona siła, punkt pomiarowy, a także standardowa różnica są określone w instrukcji naprawy i obsługi samochodu. Zdjęcie przedstawia schemat dla Chevroleta Niva. Napięcie można zmierzyć w punktach A i B, czyli pośrodku między kołami pasowymi w najbardziej dogodnym dla użytkownika miejscu. Zmierzona wartość dla punktu A nie powinna przekraczać dziesięć do piętnastu milimetrów, a dla punktu B dwanaście do siedemnastu milimetrów. Przyłożoną siłę dziewięćdziesiąt osiem i jedna dziesiąta niutona, T J dziesięć kilogramów, można zmierzyć, napinając pasek za pomocą ręcznej wagi sprężynowej. Test skręcania. W przypadku braku dokładnych informacji na temat tolerancji można skorzystać z metody ludowej. Uznaje się, że pasek alternatora jest prawidłowo napięty, jeśli w środku koła pasowego alternatora i wału korbowego nie można go obrócić wokół osi o więcej niż dziewięćdziesiąt o. Trudno jest opisać stopień przyłożonej siły, ale wraz z doświadczeniem odczucie to przychodzi automatycznie. Z pomocą miernika częstotliwości. Właściciele samochodów W A Z prawdopodobnie słyszeli o urządzeniu Lada Norma Pinar. Urządzenie jest przeznaczone do pomiaru częstotliwości drgań. Uzyskane dane pozwalają określić stopień napięcia. Aby to sprawdzić, należy zbliżyć czujnik do paska, a następnie przejechać po nim palcem, jak po strunie gitary. Producent samochodu reguluje normalną częstotliwość dla każdego modelu silnika spalinowego. Ta metoda nie jest często stosowana, ponieważ zakup urządzenia do naprawy samochodu osobowego nie jest uzasadniony. Ale takie urządzenie można zbudować własnymi rękami. Napięcie. Jak prawidłowo zainstalować pasek alternatora samochodowego? Rozważmy przykład dwóch rodzajów konstrukcji. Poluzuj śrubę napinacza, odkręcając nakrętkę zabezpieczającą. Sam obrót śruby napina i luzuje pasek. Po ustawieniu napięcia należy zabezpieczyć śrubę napinacza kluczem i dokręcić nakrętkę zabezpieczającą. Poluzuj śruby mocujące alternator do wsporników. Umieść sworzeń między obudową alternatora a silnikiem. Za pomocą dźwigni napnij pasek, a następnie dokręć mocowania alternatora. W systemach z pojedynczym napędem paska serwisowego napinanie może odbywać się automatycznie. Specjalny napinacz znajduje się w konstrukcji. Aby go poluzować, należy odkręcić śrubę rolki, a następnie wyciągnąć napinacz za pomocą klucza. W przypadku paska rozrządu, przed ostatecznym sprawdzeniem stopnia naprężenia, należy uruchomić i wyłączyć silnik. Zapewni to prawidłowe ułożenie paska w rowkach koła pasowego. A WordPress komentar Hello World.